Chcesz zacząć medytować, ale nie wiesz jak? Oto krótki poradnik, jak wprowadzić medytację w codzienne życie. Medytację można porównać do ciepłej kąpieli dla Twojego umysłu, która wycisza, relaksuje i sprawia, że jesteśmy bardziej uważni. Podczas medytacji oczyszczasz się z przeszkadzających myśli. Sam fakt bycia w medytacji tu i teraz pozwala być bardziej skupionym i uważnym, co bardzo się przydaje w naszym zabieganym świecie. Ale uwaga, jeśli cierpisz na depresję, skonsultuj się z terapeutą, czy medytacja będzie dla Ciebie właściwa, ponieważ czasami ten stan może się pogorszyć. Dla większości ludzi medytacja działa korzystnie, zwiększa energię życiową, uczy cierpliwości, miłości, współczucia. Możemy podczas medytacji odciąć się od problemów, a w konsekwencji doprowadzić do szczęśliwszego i lepszego życia. Każdy, kto pragnie się zrelaksować, odetchnąć i zdystansować się od otaczającej rzeczywistości, powinien rozważyć medytację. Zalecana jest szczególnie tym osobom, które są przytłoczone codziennością, zmagają się z bezsennością lub innymi problemami ze snem. Gdzie medytować? Pomimo że medytować można teoretycznie wszędzie, to na początku proponujemy ciche miejsce, gdzie nikt nie będzie Ci przeszkadzał. To może być Twoja sypialnia, łazienka, ogród, tam, gdzie czujesz się komfortowo. Idealnie byłoby, gdyby przestrzeń do medytacji była cicha, czysta i uporządkowana. Jak długo medytować na początku? Jeśli nigdy wcześniej nie miałeś styczności z medytacją, zacznij od małych kroków. Na początek zacznij od medytacji pięciominutowej, aby z biegiem czasu ten czas odpowiednio wydłużyć. Polecamy nastawić sobie budzik, bo często zdarza się, że zaczynamy medytować, a wtedy myślimy, hmm, jak długo już medytuję? <laughs> Czy minęło już pięć minut? Jeśli masz włączony alarm, po prostu poświęcasz na medytację daną ilość czasu. A teraz najważniejsze, o czym mam myśleć, co mam w ogóle robić podczas medytacji? Medytacja nie polega na próbach powstrzymywania myśli. One będą cały czas przychodzić do ciebie. Nie musisz ich blokować na siłę. Po prostu pozwalasz im przepłynąć. Wyobraź sobie, że twoje myśli to fale, które przypływają i odpływają. I tak cały czas. One są, ale ty jesteś jak skała, nieugięty, potężny, niewzruszony. Podczas medytacji chodzi o zmianę twojego stosunku do myśli. Stajesz się świadomym obserwatorem, nabywasz bezcennej umiejętności, aby nie angażować się emocjonalnie w każdą myśl, która przychodzi ci do głowy. Myśli będą się pojawiać i odchodzić, a my bez angażowania się emocjonalnego będziemy je obserwować. To niesamowicie przydaje się później w codziennym życiu. Jak usiąść i co, jeśli bolą kolana? Najlepiej medytuje się w lotosie lub półlotosie, w której nogi są skrzyżowane w taki sposób, aby jedna stopa leżała wzdłuż uda, a druga spoczywała w przestrzeni między łydką a udem na ziemi. Jeśli jesteśmy dobrze rozciągnięci, drugą stopę również kładziemy wzdłuż drugiego uda, tworząc pełen lotos. Możesz również usiąść w pozycji tak zwanego seiza. To tradycyjny sposób siedzenia w Japonii. Pozycja, w której siadamy na piętach, zwykle na poduszce. Kolana są zgięte, a stopy obciągnięte. Łydki i stopy stykają się z podłożem. Jeśli jednak bolą Cię kolana i niewygodnie Ci w tych pozycjach, usiądź na krześle bez opierania się. Nogi rozstawione na szerokość bioder, stopy całe dotykają ziemi, kolana zgięte pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. Medytować samemu czy w grupie? Medytacja to indywidualna praktyka, nawet gdy jest praktykowana w grupach. Jeśli możesz na początku skorzystać z medytacji prowadzonych, właśnie w grupie. Kiedy dopiero startujesz z medytacją, nauczyciel może Cię odpowiednio poprowadzić, wesprzeć, odpowiedzieć na pytania. Zależy również od Ciebie, czy widzisz dla siebie więcej korzyści, jeśli medytujesz w grupie, czy sam. Najlepiej wypróbować oba te sposoby. Czy słuchać muzyki podczas medytacji? Dla początkujących polecamy włączenie spokojnej, relaksującej muzyki, która wprowadzi Cię w stan relaksacji i może pomóc w medytacji. Świetnie sprawdzą się też dźwięki natury, takie jak szum fal czy śpiewające ptaki. Na naszym kanale znajdziecie takie propozycje. Jaki rodzaj medytacji wybrać? Jest ich bardzo wiele i oto kilka z nich. Medytacja koncentracji. Jest to medytacja, która skupia uwagę na przedmiocie, oddechu, obrazie lub słowach. Najbardziej prosta, podstawowa i popularna jest medytacja, która koncentruje się właśnie na oddechu. Medytacja obiektu. Obejmuje skupienie uwagi na obrazie w umyśle lub na rzeczywistym obiekcie. Medytacja z wizualizacją może być wykonywana z zamkniętymi oczami lub z otwartymi. Podczas gdy skupiamy się na rzeczywistym obiekcie, takim jak na przykład kwiat lub płomień świecy, wówczas oczywiście należy otworzyć oczy. Medytacja mantry. Mantra to słowo lub fraza, którą powtarzasz. Mantrę można powtarzać na głos lub w umyśle. Ten rodzaj medytacji ma wyjątkowo silne działanie. Kiedy powtarzasz mantrę, na przykład popularną mantrę Om, wytwarza ona wibrację, która pozwala umysłowi doświadczać głębszych poziomów świadomości. Medytacja prowadzona. Idealna dla początkujących. Po prostu siadasz w pozycji medytacyjnej, zamykasz oczy i słuchasz głosu, który cię prowadzi. Medytacja z dźwiękiem. Kolejna idealna medytacja dla początkujących. Wystarczy zamknąć oczy i słuchać dźwięków muzyki medytacyjnej, relaksacyjnej, mantr, szumu morza, wiatru, deszczu lub dźwięków gongów. Nasz kanał ma również takie propozycje. Medytacja monitorująca, tak zwane skanowanie.
Skanowanie polega na obserwowaniu doświadczeń i odczuć bez osądzania ich i bez przywiązywania się do nich. To rodzaj świadomości myśli i uczuć bez angażowania się w nie. Jak wprowadzić medytację w codzienne życie? Na stałe. Najlepiej, jeśli stworzysz nowy nawyk w swoim życiu. Najłatwiej wprowadzić go w życie, wykorzystując stary nawyk, czyli na przykład po śniadaniu medytujesz. Przed snem medytujesz, po kąpieli medytujesz, po pierwszej herbacie medytujesz. Sam określ, kiedy będzie to najlepszy moment dla Ciebie. My polecamy użyć kąpieli jako Twojego wskaźnika do medytacji, czyli po kąpieli medytuję. Nie tylko oczyszczone jest ciało, ale także umysł. Jeśli wolisz medytować rano, to na przykład przed śniadaniem medytuję, czyli wstaję rano, piję szklankę wody i siadam do medytacji. Medytacja daje nam spokój, jasność, perspektywę i mądrość, która pojawia się, gdy zdobywa się wgląd w siebie. Pomaga w życiu codziennym podejmować lepsze decyzje. Jeśli ten film był dla Ciebie pomocny, zostaw łapkę w górę. Pozdrawiamy i życzymy udanych medytacji.